Co się stanie, jeśli przestaniesz jeść cukier przez 2 tygodnie? Pierwsze, co zauważysz, to zmiana na twarzy. Z opuchniętej i zaokrąglonej stanie się szczuplejsza i bardziej wyraźna. Powód, dla którego tracisz na wadze po odstawieniu cukru, jest prosty. Twoje ciało zmienia źródło energii i zaczyna spalać tłuszcz zamiast cukru. Tłuszcz i cukier to dwa główne paliwa organizmu. A gdy przestajesz dostarczać cukier, ciało w końcu zaczyna używać zmagazynowanego tłuszczu. Cztery kluczowe organy szczególnie zyskują, gdy zrezygnujesz z cukru, zaczynając od wątroby. Poprawia się także wzrok, bo cukier uszkadza siatkówkę i może prowadzić do retinopatii cukrzycowej. Tętnice regenerują się po uszkodzeniach wywołanych cukrem, co zmniejsza ryzyko chorób serca i poprawia poziom cholesterolu. Ograniczenie cukru redukuje stany zapalne, wspiera funkcje poznawcze, łagodzi drętwienie kończyn i poprawia nastrój oraz zdrowie mózgu. Jeśli trudno Ci całkowicie odstawić cukier, rozważ naturalne zioło o silnych właściwościach detoksykujących, które pobudza komórki macierzyste mitochondriów do skutecznego usuwania cukru z organizmu. Shilajit to preparat, który często polecam osobom chcącym schudnąć i zwiększyć energię. Jeśli chcesz spróbować, znajdziesz produkt przez link w moim profilu.